W minioną sobotę drużyna PGE GKS-u Bełchatów rozegrała dwa sparingi. Pierwszy z nich o godzinie 12 z zespołem Korony Kielce. Spotkanie zakończyło się rezultatem 0-3, a bramki dla Kielczan strzelali Daniel Gołębiewski, Paweł Golański oraz Vlastimir Jovanović. W drużynie GKS-u wystąpiło w tym spotkaniu 7 testowanych zawodników, 4 z innych klubów oraz 3 z drugiej drużyny GKS-u Bełchatów. W meczu z Koroną zagrali w bramce Wiktor Baranowski, w obronie Adrian Basta, Maciej Wilusz, Antoni Krajnyk, Marcin Flis, w pomocy Paweł Zięba, Grzegorz Baran, Patryk Rachwał, Andreja Prokić, Samuelson Odunka i w ataku Adrian Paluchowski. Na zmiany wchodzili Mikołaj Grzelak, Jakub Sznigir, Mateusz Szymorek, Bartłomiej Bartosiak, Konrad Niedzielski oraz Piotr Piekarski. Drugie spotkanie rozpoczęło się o godzinie 14, a przeciwnikiem był Pelikan Łowicz. Mecz zakończył się remisem 1-1. W całym spotkaniu podopieczni trenera Kamila Kieresia byli o klasę lepszym zespołem. W 56 minucie świetnie odnalazł się w polu karnym testowany Diego Bezerra, który umieścił piłkę w siatce. GKS stracił bramkę po indywidualnym błędzie bramkarza, który wyszedł z bramki i wybił piłkę prosto pod nogi przeciwnika, który strzałem z około 35 metrów przelobował naszego golkipera. Mecz zakończył się remisem, zawodnicy mieli lekki niedosyt, jednak w tych sparingach nie wynik był najważniejszy. GKS rozegrał mecz w składzie: Damian Podleśny, Raul Gonzalez, Piotr Witasik, Daniel da Silva, Krzysztof Michalak, Mateusz Mak, Szymon Sawala, Kamil Poźniak, Filip Rośniak, Diego Bezerra i Michał Mak, a na zmianę wchodzili Paweł Lenarcik, Łukasz Wroński, Sebastian Kopeć, Filip Rośniak, Damian Gul, Rafał Kosznik, Kamil Poźniak oraz Artur Pląskowski. Trener założył wam jakiś konkretny cel na te sparingi dzisiejsze?
Nie, no myślę, że dzisiejsze sparingi głównie chodzi o to, żeby wybiegać, pokazać się z jak najlepszej strony trenerowi. No i myślę, że tyle.
A masz jakieś sygnały już, że będziesz pierwszym bramkarzem teraz w kadrze Bełchatowa?
Nie, nie mam żadnych sygnałów. Ja staram się robić swoje i staram się o to walczyć cały czas.
A ten czas, tą przerwę między sezonami, urlop, jak spędziłeś?
A spędziłem w domu, odpoczywałem, także nie było długiej przerwy. Chciałem wypocząć w domu.
Dzisiaj mecz z Pelikanem, taki chyba nie dość wymagający przeciwnik. Jak się grało?
No na pewno widać było, myślę, na boisku, że grało klasę niżej niż my <clears throat> i mieliśmy przewagę, tylko szkoda, że tam nie strzeliliśmy bramek. Ale myślę, że odbyliśmy taką porządną jednostkę, każdy wybiegał to, co miał wybiegać i dalej trenujemy od poniedziałku.
No właśnie, teraz wróciliście do treningów po tej przerwie. Jak spędziłeś urlop?
Byłem nad morzem, byłem w domu, także odpocząłem i jestem gotowy do pracy, także pracujemy ciężko i mam nadzieję, że w lidze będą efekty.
A tutaj z tych zawodników testowanych byś wyróżnił kogoś? Ktoś się tak wybił?
Myślę, że to jest pytanie do trenera. Ja to jestem od grania, od trenowania, <clears throat> Takie oceny to trener powinien wygłaszać.
Dzisiaj zagrałeś całkiem dobry mecz moim zdaniem, po kontuzji już nie ma śladu.
Tak, kontuzja już wyleczona na całe szczęście. Długo się z nią męczyłem, ale najważniejsze jest to, że już jestem zdrowy i że już gram. A czy dobry mecz zagrałem, no to trener na odprawie pomeczowej będzie analizował mecze i wtedy coś więcej będę wiedział.
Pelikan to taki chyba niezbyt wymagający przeciwnik, jak dzisiaj grał przeciwko temu zespołowi.
Dobrze, no po tak długiej przerwie, jaką miałem, no to wydaje mi się, że całkiem niezłe spotkanie zagrałem. Parę błędów pewnie się przytrafiło, czy to taktycznych, czy to tam technicznych, no ale Pelikan, no druga liga. Wydaje mi się, że powinniśmy ten mecz wygrać. Nieważne w jakim stylu, powinniśmy to wygrać.
Wróciliście teraz do treningów, do sparingów, a jak spędziłeś urlop?
Ja urlop spędziłem pracowicie. Ślad po kontuzji zniknął, musiałem popracować nad kondycją trochę, bo ciężko by było mi wrócić tak z marszu i miałem tam 4-5 dni wolnego. Pojechałem na wakacje z dziewczyną, natomiast resztę wakacji spędziłem biegając lub pływając na basenie.
W dzisiejszych obydwu spotkaniach wystąpiło sporo zawodników testowanych. Ilu wystąpiło zawodników testowanych, ilu jeszcze ma trener zamiar testować?
Nie chcę podawać tu liczby. No, z kilku zawodników testowaliśmy, robiliśmy taki przegląd szeroki też naszej młodej ekstraklasy. Większość tych zawodników, którzy dzisiaj byli z zewnątrz, to są młodzi chłopcy, niektórzy rocznika 9-3 i młodsi, bo trzeba wiedzieć, że pierwsza liga to są takie wymogi, że w pierwszym składzie musi grać zawsze jeden młodzieżowiec rocznika 9-3 i młodsi. Dodatkowo, jeżeli on schodzi z boiska, też musi taki młodzieżowiec wejść, także budując zespół na tą pierwszą ligę, budując tą kadrę, no muszę tu zwracać uwagę na to, żeby mieć takich w kadrze bynajmniej 5 jakościowo dobrych młodzieżowców. Ja nie tylko patrzę na to, co gdzieś tam na zewnątrz się dzieje, ale też być może ktoś się wyklaruje z naszego układu pracy tutaj wewnątrz klubu.
Może nie personalnie wymieniać, ale któryś z tych testowanych lub ilu ich było takich, którzy trenerowi wpadli w oko na tyle, że są w stanie tutaj dołączyć do drużyny i ten kolektyw uzupełnić?
Trudno na gorąco tak tutaj powiedzieć. Za chwilę tu usiądę ze sztabem szkoleniowym, omówimy te sparingi. Trzeba to spojrzeć, że obydwa sparingi trochę inna jakość. Wiadomo, Korona, wyższe wymagania, Pelikan drużyna drugoligowa. Na pewno ten pierwszy mecz Dał dużo więcej odpowiedzi, jeżeli chodzi o układ gry zawodników. Generalnie dwa spotkania były, te składy były sporo pomieszane, także konfiguracje różne ustawień, także mało dzisiaj to miało wspólnego z takim naszym ustawieniem praktycznie meczowym, ale w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że przede wszystkim ciężko pracujemy nad motoryką, nad kondycją i na pewno zawodnicy są, na pewno to odczuwają. I przede wszystkim te mecze to są taką jednostką motoryczną i takim, powiedzmy, szukaniem zawodników, sprawdzaniem jakichś różnych ustawień, konfiguracji. Na pewno powrót do takiego ustawienia meczowego nastąpi w dalszej części przygotowań.
A na mecz z Larnaką wyjdą zawodnicy tacy już, którzy będą tacy no, gotowi do tego pierwszego składu, czy też to będą taki pomieszany skład?
To znaczy, jeżeli mówimy o meczu z Larnaką, no to na pewno już to będzie próba generalna przed pierwszym spotkaniem, także zawsze te ostatnie 2 tygodnie, czy ten tydzień przed ligą to są takie momenty, kiedy już naprawdę następuje praca nad tą organizacją gry, nad układem pewnych zachowań na boisku, także wtedy na pewno już liczę na to, że będzie wszystko poukładane. Na pewno pracujemy teraz nad kilkoma wzmocnieniami. Doszedł do nas Renusz z Bogdanki Łęczna, pojawi się na treningu w poniedziałek. Pracujemy też nad innymi transferami, ale jeszcze wiadomo, w tej chwili nie możemy podać konkretu, bo powiedzmy trwają rozmowy. Też ważnym czynnikiem jest to, czy utrzymamy nadal tą kadrę, którą mamy, bo trzeba wiedzieć, że cały czas spływają oferty z innych klubów, także to też jest jakiś taki czynnik dynamiczny. Chciałbym, żeby to wszystko jak najszybciej się unormowało, bo ta sytuacja nie jest jak gdyby taka stabilna, także chciałbym być pewny już w najbliższych dniach tego, kto tak naprawdę z nami zostanie i kto dojdzie.
Pytałem zawodników, jak spędzili urlopy. Niektórzy wyjeżdżali. Piotrek Witasik mówił, że przepracował go dosyć solidnie, żeby wrócić po kontuzji. A trener miał czas w ogóle, żeby odpoczywać, czy cały czas praca?
No znaczy ja miałem ten okres taki dosyć pracowity, bo następnego dnia po tej ostatniej kolejce ligowej w Warszawie brałem udział w konferencji dla trenerów, wieczorem w gali, byłem na gali piłkarskiej, a później przez cały tydzień miałem sesję dla trenerów UEFA Pro, także spędziłem cały tydzień w Warszawie. Po przyjeździe z Warszawy no, praktycznie wróciłem do klubu, także dużo było pracy, urlop miałem krótki, 3-dniowy wyjazd, także rodzina się musi tym zadowolić, także jestem w pracy.